Witam na kanale Od amatora do profesjonalisty. Po godzinach. Jest to mój drugi kanał, który właśnie dzisiaj zaczyna, powiedzmy, oficjalny start, czyli mamy dzisiaj dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku i jak zawsze na początku dla głównego kanału, tak tutaj wspomnę, że pełne filmy publikuję na YouTubie. Będziecie mieli Q R do mojego głównego kanału zajmującego się majsterkowaniem od e, różnego poziomu zaawansowania. E, też omówię tutaj właśnie na tym kanale mm, swój start z majsterkowaniem, bo jest to bardzo przewrotna i ciekawa, <laughs> przynajmniej według mnie, historia. E, ale ja się z nią podzielę, a każdy po prostu zadecyduje, czy to faktycznie <laughs> ciekawe, nie? Jest też, mam konto na Facebooku, Instagramie, TikToku. Publikuję tam filmy do trzech minut, zapowiedzi, skróty odcinków, krótkie odcinki. Też posiadam, znaczy kanał posiada grupę facebookową, prowadzę liczne grupy narzędziowe od kilku lat i po prostu główny kanał to też jest taka forma wykorzystywania tej wiedzy oraz dzielenia się wiedzą na różne sposoby, różne problemy. Czasem rozwiązuję filmowo problemy użytkowników na własnych grupach. Przypomnę, że jest możliwość wsparcia kanału w postaci wirtualnej kawy oraz od niedawna mam konto na Patronite, też powinien wyświetlić się Q R. Jest to początkujący kanał. Zobaczę, czy ta, taka forma tak naprawdę się mm, przyjmie. I właśnie ten odcinek jest po to, żeby go tak oficjalnie wystartować. I też pokrótce omówić, co chciałbym, żeby tu lądowało. Znaczy tutaj tak naprawdę e, po to właśnie założyłem drugi kanał, żeby e, w jakiś sposób oddzielić treści od treści związanych z majsterkowaniem. Bo wiecie, czasem jest tak, że mm, coś się dzieje w waszym życiu. Na przykład, to jest taki przykład i chcecie w sumie się podzielić yy, tym, co się dzieje, tak? Ja wiem, że już jest trudne sprawy i tak dalej, ale nie, czasem to jest na tyle dziwna sytuacja, że faktycznie ktoś może albo mieć podobnie, współczuje, albo yy, po prostu mm, tak jakby ostrzegawczo na przykład, nie wiem w sumie jak to nazwać, ale wiecie, żebyście mieli świadomość, że takie sytuacje yy, mogą się zdarzyć, tak. Mam dość bogate akurat doświadczenie w, yy, wrzucaniu, yy, znaczy yy, gdy yy, los rzuca mi kłody pod nogi i trzeba sobie ze wszystkim radzić. Nie jest to nic nadzwyczajnego. Każdy ma swoje życie i wie, jak to wygląda w jego życiu, yy, ale chętnie omówię na temat kilka takich e, sytuacji, biorąc pod uwagę, że e, obecnie wyrzucono mi czterolatki z przedszkola, to też chciałbym od swojej strony opowiedzieć całą historię kiedyś, jak już będę, mm, znaczy tak naprawdę y, chcę postarać się jak najbardziej mm, obiektywnie opowiedzieć z tego od strony rodzica, bo y, przedszkole nie chciało mnie wysłuchać w żaden sposób, mm, przerywano mi i tak dalej, więc ja chciałbym e, hi- tą historię tak ku przestrodze omówić ze względu na to, że jest dziwna, jest strasznie dziwna i e, powiedzieć od strony rodzica na przykład, jak, jakie my ma, mamy, jakie my mamy informacje na temat własnych dzieci z domu, z przedszkola i jakie decyzje e, kazano nam podejmować na szybko pod groźbą zerwania umowy. I właśnie przedstawić wszystko od strony rodzica, bo od strony przedszkola, no to to, co mi ktoś powiedział, to mm, tyle, a co się faktycznie działo, to ja nie wiem. I dlatego mm, to będzie na pewno jeden z tematów, gdzie chciałbym właśnie na tym kanale to omówić. Chciałbym omówić też mój start e, z majsterkowaniem. E, Bardziej to tak, wiecie, na zasadzie opowiadania anegdoty. Wiele historii, gdybym ja siebie sam nie znał <laughs> i z sobą nie przebywał dwadzieścia cztery godziny na dobę, to wiele niektórych historii to ja po prostu bym sobie sam nie uwierzył. I mam tego pełną świadomość, bo czasem są tak e, dziwne i tak zakręcone jak ruski tema- termos, biorąc pod uwagę, że wiecie, każdy ma jakąś listę rzeczy, których nie chce robić w życiu, nie? I tak, ja też posiadam taką listę rzeczy, których nie chciałbym robić w życiu. I dziwnym trafem to jest, yy, pokrywa się z moją listą rzeczy, którą, yy, które robiłem w życiu, <laughs> czyli <laughs> Właśnie to jest. I im bardziej czegoś nie chcę, tym y, potem y, w sumie w tym ląduję, nie? I to nawet nie chodzi o to, że nie chcę, bo nie trawię, tylko wiecie, nie biorę pod uwagę z różnych względów, a potem los stawia to przede mną i okazuje się, że się w tym odnajduję, więc e, temat jak zaczęło się u mnie majsterkowanie jest dość ciekawym tematem. Biorąc pod uwagę, że ja nawet minuty w budowlance nie spędziłem z różnych względów. Mieszkałem trzydzieści lat w bloku, więc wiecie, to jest e, najlepszy argument na to, co macie robić w bloku, co macie majsterkować, ile tych dziur w ścianie można porobić i obrazków powiesić, nie? <laughs> Mebli skręcić na w dwupokojowym mieszkaniu. No po prostu raz, dwa, trzy. Wkrętarka, wiertarka. Dzisiaj to wkrętarka z udarem i, i w sumie to prawdopodobnie e, max, jeżeli nie macie jakiego, jakiejś piwnicy, jakiegoś czegoś miejsca zorganizowanego do majsterkowania lub sytuacji, w której majsterkujecie, nie wiem, bo macie jakiś ogródek działkowy, cokolwiek, wiecie, macie sens tego majsterkowania. A jak mieszkacie w bloku, to za większość remontów odpowiada administracja yy, z zewnątrz. Yy, w domu, no to co, zadzwonicie sobie raz na kilka lat po jakiegoś fachowca, po ekipę, zrobicie remont i tyle, nie? Yy, w domu jest faktycznie więcej rzeczy do, <laughs> do roboty. I ja się śmieję, że to są takie dwa światy, dwie, yy, dwie przeciwności, nie? Ktoś mówi, a jak można nie umieć kosić trawy? A w bloku na trzydziestu metrach to co, ja mam sobie na balkonie ją kosić, czy co? <laughs> Nie, właśnie to jest to. I, i ja pamiętam początek, gdzie mm, e, z racji wykonywania zawodu medycznego i wiem, jak się kończą niektóre przygody z niektórymi elektronarzędziami, to y, ja się śmieję, że do dzisiaj mam taką e, tendencję do tego, że jak mam pierwszy raz jakieś narzędzie, to to elektronarzędzie dyba na moje życie. Wiecie, o co chodzi? Ja je włączam, a ono bierze i mnie dusi, nie? <laughs> Nie, ale czuję respekt przed elektronarzędziami i ja się śmieję zawsze, że nie należy oddawać życia za pracę, bo mm, oddając życie za pracę to najgorsza z możliwości. W sensie, wiecie, ryzykując utratą życia bądź zdrowia. Skupmy się bardziej na zdrowie, bo jak utrata życia, to już i tak wam wszystko jedno. Ale no cóż, no ja uważam, ja mam takie zdanie, że mm, gdzieś trzeba postawić też sobie jasną granicę, bo wiecie, mm, z racji pracy w ratownictwie medycznym, w sytuacjach, gdzie podstawą zatrudnienia jest kontrakt, czyli samozatrudnienie, tak? Prowadzicie firmę w obrębie firmy, która zajmuje się ratowaniem życia i zdrowia. Wiem, że te trybiki tego systemu idzie łatwo zastąpić, tak? Coś wam się dzieje na samozatrudnieniu, no to jesteście sobie sami z szefem i was wymieniają jak trybiki, więc to jest też takie właśnie wyniesione z innych żyć zawodowych podejście do życia, gdzie zdaję sobie sprawę, że jeżeli yy, robiąc jakieś zlecenie, pracując na stolarni i utnie mi łapę, to istnieje ryzyko, że szef i tak mnie zastąpi, podziękuje mi za współpracę, ja bez ręki, a szef z nowym pracownikiem, nie? Może tak być? Nie jest to coś e, nadzwyczajnego w naszym e, kraju. Więc tak jak mówię, no jestem w stanie na tym kanale porusz- poruszyć różne kwestie, różne problemy, omówić z mojego punktu widzenia. Tutaj e, tak naprawdę i na, czasem na podstawie własnych doświadczeń życiowych, e, ku przestrodze, albo też, żeby cóż, e, komuś się śmieje wygadać, nie? Więc na tym miałby polegać kanał, żeby tego głównego, odciążyć ten e, główny kanał takimi treściami. Czasem mimo wszystko te treści będą się przeplatać. Więc zachęcam w razie co do subskrypcji, czy to mojego głównego kanału Od amatora do profesjonalisty, czy też tego kanału Od amatora do profesjonalisty po godzinach. Nie jestem w stanie powiedzieć, jakie treści tutaj będą trafiać, bo wszystkie, które są warte omówienia. No, zachęcam też oczywiście do odwiedzenia innych portali społecznościowych. W międzyczasie powinny Wam się wyświetlać Q R-y, e, wyświetlać też e, możliwość wsparcia kanału w postaci wirtualnej kawy, czy przez portal Patronite. Jest to takie standardowe, po prostu e, powiedzmy tablica ogłoszeniowa dla moich, dla moich, dla mojego kanału i tyle tak naprawdę. Więc y, zachęcam do subskrypcji i do zobaczenia w następnym odcinku. Tylko nie wiem, bo tutaj wiecie, pod, będą pojawiać się treści pod wpływem chwili, chęci podzielenia się czymś, omówienia czegoś i tak dalej, i tak dalej. Więc do zobaczenia w następnym odcinku.